A D carry to najprostsza rola w League of Legends. Taki jest motyw przewodni zawodnika Dantes, którego możecie znać między innymi z grania Hecarimem. I on, żeby udowodnić ten fakt i z faktu, że prawdopodobnie przechodzi kryzys wieku średniego w League of Legends, stwierdził, że musi zroleswapować na A D carry i właśnie tą rolą wbić najwyższy poziom. Czy jest to prawda, czy nie? To zobaczymy. Ale jedno jest pewne, Dantes jest jednym z najbardziej odklejonych graczy tej gry. Jak na razie ma Emerald cztery, siedemdziesiąt dwa winy, pięćdziesiąt pięć luzów i pięćdziesiąt siedem procent win ratio i powoli, powoli się wspina. W momencie, gdy ty widzisz ten film, pewnie będzie już w diamencie, co nie zmienia faktu, że jest to dosyć dziwne, że ma jedynie pięćdziesiąt siedem procent win ratio, będąc zawodnikiem z Challengera. Wiadomo, gra na off-roli, ale raczej spodziewamy się po zawodnikach Challengera wbicia chociaż tego diamentu na jakieś siedemdziesiąt procent win ratio. Ja sam, mimo że jestem graczem Mastera, po ucieczce w piekła diament luźno wbiłem, praktycznie nie przegrywając żadnych gier, grając na autofilu, a tutaj mamy taki przypadek. No i w dodatku Dantes, jako że jest odklejony, gra swoją własną wizją i buduje najbardziej odklejone buildy pod Bruzero, Tanko, nie wiadomo co, właśnie na A D carry. Dlatego to sobie dzisiaj zbadamy właśnie w tym odcinku, jak on gra Jhinem pod Titanic Hydrę i Sundered Sky'a. Przy okazji będąc święcie przekonanym, że jego buildy są właśnie najlepsze i jest on jakimś nowym objawieniem, jeżeli chodzi o itemizację. Oczywiście tutaj na starcie mamy to, że on zaczyna z Doran's Ringiem.
Do I just suddenly or should I wait? Uh, right now.
To czasami się robiło na Jhinie, raczej chyba rzadko to robią teraz zawodnicy, no ale kiedyś było coś takiego.
Oh, Christian?
No i tu jest walka na pierwszym levelu od razu.
Oh shit. Q, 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 Q. Yeah, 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 yeah.
No i to jest właśnie siła tego, w sensie siła, problem, problem tego Jhina, że on nie bije zbyt dużo właśnie z autoataków, jeżeli masz właśnie
All in. All in. All in Caitlyn. Yep. Oh, she got it. Yep. You can all in this guy too, by the way.
tego Dorana. To jest bardziej pod to, żeby używać jakieś Q, W.
Yep. I just try to move your back.
No i zobaczcie, on to jest graczem Challengera. Za-, praktycznie się w ogóle nie rusza pomiędzy autoatakami i strasznie dziwnie to zagrał.
Yeah, no. Yeah, because I was like predicting the backstab.
Tu też w ogóle słyszymy, że gdzieś tam na kolu ma jakiegoś coacha, no i stwierdził, że to jest dobre dla nich.
Yeah, that's okay. That's actually It's unironically yeah,
Czy jest to dobre dla nich? Nie wydaje mi się, ale nie ma tragedii. To możemy też ciekawego zobaczyć, Dantes ma mapę wielkości Australii.
So as soon as I get
Nie wiem, czy jest jakiś sensowny zamysł właśnie takiego grania.
On the bounce. So
No ale tutaj fajny granat zrobił taki, że przeleciał.
hey, one one trick you can do is that if you autoed the low H P after the bounce, teleport,
Trochę obił tą Caitlyn. Ale zobaczymy, zobaczymy, co się będzie działo, jak on będzie kupował właśnie te dziwne, dzikie itemy.
as long as the minions die, it counts as X minion was like one auto
Yeah.
No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
off that, and then then
Bo ogólnie to jest trochę starsza gra i to jest gra, gdzie on gra na poziomie golda i platyny.
um,
Więc no tak jak mówiłem wcześniej, powinniśmy spodziewać się czegoś takiego, że będziesz stompował, tak?
okay, Q the
Wydaje mi się, że każdy, kto chociaż trochę ogarnia tą grę, ma Challengera, nawet grając jednym czempionem, no to raczej nie powinien mieć problemu z wbiciem, no chociażby diamentu właśnie na jakimś sensownym win ratio.
bounce on. Oh, you should Q the trap instead.
Tutaj...
Yeah, I was gonna say.
You're you're chill. You're chill.
Ooh!
Nice, nice four shot.
Uuu.
No wysnajpił.
This guy might be a, a fucking lunatic.
Wysnajpił, ale bardzo dziwnie to wygląda.
Jump.
Ja też wydaje mi się, że no nie do końca rozumiem zakupu tego Doran's Ringa na pierwszym.
This one is
Bo rozumiem, że kiedyś tak się grały właśnie pod spele, ale kurde nie czuję tego, nie?
shot and then
No i też tutaj przeglądając na Deep LoLu różnych one-tricków, no wszyscy raczej grają Doran's Blade'a, ewentualnie może jakiś start z Longswordem, no ale tutaj raczej jest Doran's Blade grany. Jeżeli spojrzymy na ogólne statystyki, też Doran's Blade jest najczęściej wybierany, nieważne jaki grasz build, czy pod Lethality, czy pod Kryta.
yo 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 W him W W W W W.
Got his ass!
Nice.
Okay, wait.
I don't know if you can kill him, bro.
No i teraz tutaj bardzo dziwnie zagrał, że nie zrecallował do końca. Uj, teraz jeszcze podszedł pod tower. Co on robi?
You do.
Co on kmini?
Okay.
Nawet jakbyś zabił tego Shaco, no to i tak jest to takie średnie, szczerze, bo najważniejsze w LoLu jest to, żeby mieć dobre tempo, być dobrze ustawionym i na pozycji zawsze, niż to, że złapiesz jednego killa.
Get ready to time the backstab.
No bo nawet jakby on go tutaj zabił, no to zobaczcie, że teraz nie może sensownie zrecallować. Tu też zastanawia się, czy chce cofnąć, czy nie. Gdyby nie ten kolega, któremu powiedział, żeby recallować, to pewnie by został jeszcze i by się wywrócił. Nie wiem, no i na razie na początku, no mega, mega dzikie rzeczy tu widzimy.
Challengers to be gold too much and being safe. But then the gold players, because they're not thinking that much, they just do shit and then they like win.
True. It's like when the gold players.
Okej. Okay. Ciekawa, ciekawa teza ze strony kolegi. A nie wydaje mi się, żeby tak było. W Goldzie może odwalają trochę kaszaniane i czasami zagrają trochę inaczej, ruszą się, tak że nie będziesz w stanie z nich trafić. No ale i tak każdy gracz raczej Challengera. No chyba na spokojnie sobie daje radę.
In that
I on w ogóle też gra na locked kamerze, w ogóle nie patrzy na nic. Nie wiem, szczerze zastanawiam się, jakim cudem Dantes był w stanie wbić jakiegoś wyższego Challengera właśnie grając z tym Hecarimem.
like
Może tutaj chodzi o to, że no Hecarim po prostu był turbo O P wtedy, a no i też jest to raczej Braindead Champion.
don't make it easy. Q here, they're walking forward. Q Q.
Ewentualnie może on robi coś takiego, że specjalnie udaje, specjalnie tak trochę pseudo-troluje, żeby gdzieś tam było o nim głośniej, żeby ludzie mówili.
Sometimes they'll walk forward, like immediately Q, it bounces.
Tak na razie, nie wiem, tak dziwnie, dziwnie to wygląda. A on teraz w ogóle gra po dziesięć dwadzieścia gier dziennie, więc no to naprawdę bierze na poważnie ten challenge. Gdzieś tam założył się z jednym zawodnikiem, drugim. Z Rad I R L-em się założył, że wbije chyba czterysta L P o sto subów, więc no ciekawie. Oczywiście prawdopodobnie jak tak dużo gra, no to nawet jeżeli będzie grał średnio, no to gdzieś tam zimprowuje i połapie te fakty.
Uh,
Bardzo dziwny movement z jego strony.
okay.
Okej. Tutaj flash i koniec końców zabiją.
Caitlyn can finish the job. Just short of W.
No zobaczymy, co teraz zrobi. No może ma tutaj człowieka, który mówi mu nad głową, co ma robić, więc o wiele prościej, o wiele prościej gdzieś tam mu się gra na pewno, poznaje jakieś niuanse.
Q Q Q Q Q.
Yeah, yeah, yeah.
Okay.
No ale jest tu Master Yi i czemu on coś próbuje robić, zamiast po prostu uciec?
Fine. Oh no. Never mind. Yeah.
Mógł po prostu uciec i byłby w spoko pozycji, ale nie wiadomo, czemu chciał pomóc, gdy po prostu ona była dead, jeszcze pobiegła specjalnie w drugą stronę, żeby go uratować.
Guy thing of like helping your
No okej, patrząc, jak ta gra się zaczyna, nie wygląda to źle. W sensie, nie jest to gameplay, którego byśmy się po nim spodziewali, ale jak na razie gra też normalnie, że kupuje właśnie Ijeka na pierwszy item i z tym Ijekiem będzie sobie normalnie grał.
guy like that.
Właśnie jakieś dzikie rzeczy zaczną się później. Aż takim trollem nie jest, żeby kupić tytaniczną pierwszą na Jhinie, ale naprawdę, jak zobaczycie sobie na jego mecz history, to okej, teraz trochę tak wychillował, tak bardziej z głową zaczyna kupować te itemy, ale na początku to naprawdę kupował takie bezsensowne rzeczy, tak jak właśnie tu, że no ciężko, ciężko, ciężko stwierdzić, czy on to robi na poważnie, czy nie, ale no takie dziwne rzeczy wymyśla i jeszcze jest święcie przekonany, że to jest O P i to jest sposób, w jaki powinno się grać, że ciężko o tym coś myśleć.
Sometimes pretty sure out of all my videos ever made, oh, people like high elo, not Ooh, this is weird. Careful, the he's gonna be behind, but you
Tutaj w ogóle ta Lux w sumie solo wygrywa tą linię, on jak na razie zbyt dużo nie robi. Nawet tam se W nie dorzucił, żeby zagrać, żeby złapać killa i go trochę ukraść.
W Oh, it's fine.
Tutaj Shaco zrobił ich w bambuko, ale no nie ma to zbyt dużego znaczenia.
It's fine, this guy's
Fucking bitch! Alright.
Um,
Jezu. Ale agresja z jego strony, czyli no jest trochę niepocieszony faktem, że tej koleżanka na Lux zabrała mu killa, ale no szczerze tak wydaje mi się, że jak na razie ta Lux solo wygrywa tego bota.
Survive, and then you just gun her down with the
Okej, no teraz podchodzi do przodu i tak dziwnie, że podchodzi tak do przodu aż do Caitlyn, biorąc pod uwagę, że nie jest w stanie e, wydodżować jej.
Yeah, yeah, go forward. Sidestep, sidestep, sidestep!
Jej ej, teraz podchodzi do przodu, mimo iż nie zdodżował Q od tej Cait. I czy on tutaj umrze? No umrze tutaj. Szczerze to jest mega dziwne, że jesteś w stanie coś takiego zrobić i umrzeć na Caitlyn, która ma samą procę, mając I E i, znaczy mając praktycznie całe I E. Wystarczyło po prostu pójść trochę w bok, żeby nie dostać z tym Q od Caitlyn.
Uh, you know, I like there, but even without the exhaust, sidestep trade, and then that also would have worked.
On teraz mówi, że to jest dobre dla niego. Dziwne. Dziwne, że mówi, że to jest dobre dla niego w momencie, gdy umarł i traci dwa czy tam trzy wave'y. Wydaje mi się, że on tutaj troszkę troluje, nie?
Uh, not.
Wait, I have an idea.
You can probably go from the side. Just walk forward, walk forward. Yeah, yeah, yeah. Left, left, left. Yeah. Auto the minion for speed. Yeah, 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 yeah. Auto Q.
Caitlyn tutaj mega zintowała.
Yeah. I love how when you scream, I barely hear because your mic like
Tutaj to szczerze to jest udawana reakcja. Musi to być udawana reakcja. Nie jestem w stanie wierzyć, że to nie była udawana reakcja. Ale ta y, Caitlyn no bardzo długo została.
this one
Taki typowy błąd, który właśnie się robi gdzieś tam w okolicach low elo, że gdzieś tam za długo zostajesz właśnie po jakimś zabójstwie.
don't rise for free, that's fine. Going like speed,
No i tak samo on tutaj powinien już wcześniej zrecallować i mieć wywalone, po prostu kupić sobie E, a tak to umrze.
way stronger. Probably die.
Jeszcze spalił flesza. Nie zobaczył tego mastera, oczywiście nie zobaczył go głównie przez to, że ma locked kamerę. No i to jest właśnie największy problem grania na locked kamerze, że mało rzeczy widzisz. Ja zawsze powtarzam, nie grajcie na locked kamerze.
Uh, for not.
Po co ci locked kamera, jeżeli nie potrzebujesz być wycentrowany, bo nie jesteś na przykład w centrum jakiejś akcji, grasz jakimś A D carry w teamfighcie, no to po co mieć locked kamerę?
So it is good against others, but fifty stats.
Patrz, co się dzieje na mapie, patrz, co się dzieje dookoła ciebie.
Patrz, co się dzieje gdzieś tam bliżej ze strony, w której może wyjść przeciwnik, a nie, że ty musisz być w pełni skupiony na tym, jak ty autoatakujesz sobie creepki.
Like way less damage because you're like dodging and kiting and being out of range, right?
No i tu już zaczynamy pierwsze dzikie rzeczy, bo zobaczcie, że kupił Cloth Armora i będzie chciał tego Cloth Armora pewnie kupić buty Ninjago, ale po co kupować buty Ninjago na Jhinie, gdy Jhin no mega spajkuje, jeżeli chodzi właśnie o buty na movement speed, swiftnessy. Tutaj mogą wykorzystać fakt, że Shaco był na topie i bardzo łatwo może wziąć całego wave'a. No oczywiście, no to jest właśnie spoko w Jhinie, że jeżeli setupujesz sobie wave'a, rzucisz do tego najpierw trapki, potem rzucasz W przez wszystko, potem Q dobija, no to elegancko jest to wszystko brane. No i teraz mogą brać tej te plate'y, że wszyscy są na topie. Więc no, mimo wszystko i tak wygra tego bota, ale no, dużo tutaj jest błędów, które mogły, nawet nie, że mogły, na pewno sprawiły, że ta gra jest trochę trudniejsza, niż by mogła być. Gdyby tam nie umarł raz, gdyby tam dwa czy trzy razy nie umarł, może by miał trochę więcej creepów, może miałby trochę więcej expa, może Caitlyn byłaby trochę gorsza.
I'm doing all these like tank builds to show them that like it's not the role that's weak, it's their mentality and their approach to the game that's weak.
I think
No i to jest odklejony take właśnie kolegi Dantesa, że tak, wszystko jest w twojej głowie, mentalność. Gracze A D carry są odklejeni. No i żeby pokazać, że są odklejeni, właśnie widzimy, jak w czternastej minucie Dantes po Infinity Edge'u kupił na Jhinie Giant's Belta i buty pancerniaki. No jest oczywiście jakiś dym na bocie, no Alonso rzuci W i ucieknie na typowy gameplay na Jhinie. Chociaż ten Jhin jakiś taki średni się wydaje, patrząc na to, że teraz walał to Q, nie zadał aż tyle obrażeń, ile byśmy się spodziewali. Jest trochę wolny przez to, że nie ma swiftnessów. No jakoś tak, kurde, dziwnie to lata.
Yeah, make him respect.
Swoją drogą oczywiście, jeżeli podoba Ci się taki materiał, przypominam, zostaw subskrypcję. Jeżeli coś takiego Ci się podoba, jeżeli chcesz więcej takich materiałów, jeżeli jesteś koneserem League of Legends, to warto zostawić suba i może wbijemy kiedyś sto tysięcy subskrypcji, a jak wbijemy sto koła, będzie fajny przycisk na ścianie, srebrny dla mnie, no i wreszcie będę mógł się podjarać. A wracając do gameplayu, w ogóle przepuszowali już cały tower, więc tutaj weźmie wave'a i po tym jak weźmie tego wave'a gdzieś tam, raczej chcesz schodzić gdzieś do mida, jak weźmiesz e, mid tower, żeby gdzieś zejść właśnie na, na inne linie, niż tam głęboko poszłaś na bocie. Tutaj Annie się wywróciła. On tu schodzi, no ale no musi grać bezpiecznie.
No. Like at this stage of the game, should I just be farming or?
Yeah. Help, help them, help them. You win this, or you can at least get a kill easy.
Nice.
No i okej, zgarnął tutaj killa. No ale wsiądzie teraz na nim Master Yi i po prostu umrze. No ten Master Yi jest mega, ale to mega mocny. No i to jest to właśnie. Kupiłeś niby buty Ninjago, kupiłeś niby Giant's Belta i to, że będziesz trochę bardziej tankowny, nie sprawi, że przeżyjesz właśnie od Mastera.
I hate to say, these rocket combos are really good against.
Bardziej może od Kassadina, no jesteś w stanie przeżyć, ale co z tego? Raczej tu przeciwnicy nie mają takiego team compu, który cię one-shotuje, jak przeżyjesz one-shot, to jesteś safe, nie wiem, jakby na przykład grał na jakąś LeBlanc.
Off Usually the counter to comps like that
No nie no, grasz na Mastera, grasz na Kassadina, to są czempiony, które cię nie zone-shotują, ale no jak na ciebie usiądą, to i tak raczej cię po prostu zabiją, po prostu walną
sandwich and assassin where they just like I go down and
We'll just hope for the best that Lux gets a good.
dwie czy trzy rotacje spelli. Takim Masterem to po prostu klikasz prawy i tyle z tematu, okej. Tutaj trafione W, ale nie wiem, czemu od razu nie odpala R-ki. Czemu tutaj flashuje, zamiast po prostu odpalić R-ki? Bo po prostu odpali, rzucił W i od razu R-eczkę, to na luzaku jest w stanie wysnajpić tą Caitlyn, a tak to, no, ma teraz problem taki, no, że nie ma flasha.
this clear it.
A bez flasha jest trochę mniej bezpieczny. Tutaj też bardzo głęboko wychodzi na ten mid tower. No oczywiście widzi, że Master jest na Heraldzie, no ale tak czy siak. Bardzo dziwne, że no tak flashnął tutaj.
Alright, so now just like
Zwłaszcza, że to jest Caitlyn, która jest dwa siedem, więc niezbyt dużo golda za nią dostaniesz.
Okay, okay.
To nie jest tak, że flashujesz po Mastera, za który jest shutdown tysiąc golda, więc trochę dziwna zagrywka.
Get away fast. He's rotating. Right side, right side. Yeah, yeah, yeah.
Tutaj oczywiście Master zabije koleżankę Luxa, on tutaj nic z tym nie zrobią, po prostu ten musi uciec.
wait, this actually wait, this looks good though.
Yeah, yeah, yeah. No, yeah, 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 yeah.
No i tutaj lekki y, bite. No i teraz tak, jest trochę bardziej tankowny, więc przeżył, no przeżył ciutkę. Gdyby pewnie był y, zwyczajnym Jhinem, to też by przeżył na luzaku.
All in. Nice.
No ale mają teraz dwa ważne kille. Jest tutaj mega podjarka z jego strony. Ale tak patrzę, jak on się rusza, no tak to porównasz do takiego ruchów takiego Gumayusiego, do takiego Vipera, do jakichś takich legendarnych zawodników, to wiadomo, że jest to no, przeskok diametralny, ale tak czy siak, tak nawet porównując tutaj do zwykłego gracza, Mastera, no to te ruchy są takie koślawe.
Yeah.
Brakuje tutaj trochę precyzji w jego ruchach, trochę takiej szybkości. No to jest jakaś erka odpalona, no zabije jednego, zabije dwóch z tej erki.
Nice. Let's go.
Easy. Perfect. Alright,
No i brawo, nie? Ale tutaj trochę przeciwnicy odwalają.
now you're about to see the power.
Can, am I allowed to modify the build a little bit?
Sure. What's up?
I think you go Mortal Reminder here after.
Okay, that's fine.
Next item, yeah.
No i tak, ma już tą tytaniczną hydrę, więc zobaczymy, co teraz y, z tym potrafi Jhin. Nie rozumiem, czemu w ogóle chciałbyś kupować na Jhinie tytaniczną hydrę.
Or
No okej, no podchodzi tutaj.
you can get a potential, right?
No i faktycznie, coś tam sprzedał mu za bombę, no ale gdyby miał tutaj na przykład Rapid Fire Cannona albo jakiegoś kolektora, na pewno lepiej by to wyglądało. No, no i tak jak mówiłem, nie jesteś w stanie przeżyć tego, że Master cię po prostu usiądzie i rzuci parę autoataków. Dziwne też jest to, że on kupuje tank itemy. Teoretycznie, kupując tank itemy, powinieneś być bardziej tankowny, tak?
Just to like,
Powinieneś być w stanie przeżyć.
yeah, I I, I still think we have to use it, and it's like
A mimo to on właśnie ma sześć deadów w dwadzieścia minut. Jak spojrzymy na jego profil, no to on tutaj ma po dziewięć, nawet na niektórych czempionach dziesięć desek na gierkę.
that looks juicy.
Więc to naprawdę nie są yy, no, luźne numerki.
Tutaj jakaś dziwna R K odpalona na starcie w Shaco.
Look at Annie.
Nie do końca kminię, czemu tak z-, odpalił wcześniej, e, że Shaco prawdopodobnie może gdzieś tam kliknąć C Q i jest poza zasięgiem.
All in, all in, all in.
No to idzie do przodu, zobaczmy, czy, czy jest tu bomba? No nie czuję tej bomby z tym, yy, z tym tytani-, tą tytaniczną hydrą.
Nice. Soraka's you can time your W. Oh fuck. Just that.
W ogóle co się dzieje w tej grze? On tutaj po prostu wchodzi i umiera co cooldown.
Faster.
No i też tak trochę miał tutaj wywalone na to, co się dzieje z nim.
Here, I was like, oh, he's gonna die happening or
Ja mam wrażenie, że on po prostu gra tak jak trochę Hecarimem, że wchodzi do przodu i ma wywalone we wszystko.
and would have like
No a jednak grając A D carry potrzebujesz gdzieś tam bardziej brać pod uwagę to, w jakiej ty jesteś pozycji.
mid back off, back off, Like rotate to the river.
No i tutaj podejmuje go Kassadin.
You got a Kai'Sa.
No i Kassadin, tak jak mówiłem, no właśnie rzuci dwie rotacje spelli i on nie żyje.
You win this.
Wyflashował tutaj, ale no ten flash bardzo wczesny.
Barrier, barrier, barrier. Nice.
No ale mimo wszystko udało mu się go zabić. No ma dziesięć killi, no ma dwa i pół itema, więc coś nie coś tam bije.
Top.
No ale teraz znowu idzie do przodu i będzie puszczał ten tower.
So
Normalnie myślisz, kurde, griderka.
if Soraka shows up,
No ale fakt, trzech zawodników nie żyje, żyje tylko Caitlyn i żyje Soraka, no bo mają top lanera, którym jest Soraka w przeciwnym teamie, więc no mega dziwne zachowanie.
Q, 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 Q. Yeah, you always want to be doing something while you're
No ale no, biorąc pod uwagę, że masz coś takiego, jeszcze widzisz, że Caitlyn jest na topie, no wiesz, że nic ci nie zagrozi, więc możesz wziąć ten tower.
Soraka's still down, rotate bot and snipe.
Right now.
Ale tej R K próbuje coś snajpić, no ale tak strzela, że nic dziwnego, że nic tutaj nie zostało trafione.
Okay, do it, do it, do it, do it, do it.
No nie wiem, można by tutaj pokusić się o nawet statement, że może to on strzelał do Donalda Trumpa, dlatego właśnie przeżył.
Try to. And he's gonna stun, and then you have to turn.
No ale ewidentnie, no nie były to strzały na poziomie. I mimo, że coś tam bije ten Jhin, nic dziwnego, że ten Jhin coś tam bije, no bo ma w końcu czterysta A D, ale...
Love cooking going in. No, yeah, if Annie like didn't run away and bot turn.
No ale tak czy siak, no, gdyby miał I E i kolektora i jeszcze jakiegoś Rapid Fire'a w tym momencie, no po prostu na Autosa Q byłby w stanie wysadzić taki squishy target, a tak to tak ciutkę obija, no i teraz kupuję Mortal Remindera w Sundered Sky'a. No oczywiście Mortal Reminder tutaj jest potrzebny, biorąc pod uwagę, że przeciwnicy mają dużo healingu, bo oczywiście mają Sorakę, więc Soraka dużo leczy, no też Master z, z Caitlyn gdzieś tam też się trochę wyleczą, no ale gdzieś tam na pewno, żeby tej Sorace uniemożliwić to leczenie, ten Mortal Reminder jest dobry.
Like
No ale tak czy siak, po kij mu takiej itemy zamiast po prostu zagrać jak normalny Jhin pod szybkie bieganie z movement speedem, jakimś właśnie z Rapid Fire'a i właśnie pod to, że masz trochę większy zasięg, no jesteś taką wkurzającą bestią, na którą nie da się usiąść, bo jesteś mega szybki.
Q, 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 Q. Or the
No teraz jesteś trochę bardziej tankowny, no ale movement speed to też w sumie troszkę można powiedzieć, że statystyka pod tanka, no bo jeżeli przeciwnik do ciebie nie jest w stanie dojść, no to nie jest w stanie zadać ci obrażeń trochę, więc w ten sposób sobie chillujesz.
W, never mind. Yeah, I'm Q, Q. Get ready to ult. Like far, far, far range. W, Use someone and then ult. It's fine.
Tutaj odpala R K, fajna kurtyna właśnie na max range'u.
All in. You hit the invis target. Go, go, go.
Oh, nice.
Hit Shaco on invis. W to Shaco. W to Shaco.
Uhuhu.
Oh, I was a little bit late.
Oh, it just expired.
Yeah, yeah, yeah. Kassadin's there. You're getting baited, bro.
No i bardzo dziwne, że dał się zbajtować na taki prosty bait, jeszcze zwłaszcza, że jego kolega na voice callu mu to powiedział. No było oczywiste, że ten Shaco baituje, zwłaszcza, że Shaco to jest taki typowy champion pod właśnie baitowanie, że gdzieś tam uciekniesz sobie z Q i rzucisz sobie trapa.
It's really fine to back. Nice.
No i to mimo, że jest Drake, to nie wiem, czemu on przyszedł na tego Drake'a i teraz tu pajacuje coś z trapami, zamiast po prostu dopuszować tego wave'a, którego tam widzimy na bocie, i dopiero teraz po prostu podejść na spokojnie, zwłaszcza, że jego team tutaj musi gdzieś dojść.
Other way. Go that way. You get like a better angle that way. Yeah. And then you go back for farming, because when you put it in the middle in that part of the tri-bush, it means you.
Gotcha.
No ale okej, no wzięli Drake'a sobie, no ale tak czy siak, mogliby mieć teraz wypuszowanego wave'a na bocie, a tak to gdzieś tam parę creepów zostało straconych, on też trochę resursów traci, no ma sto sześćdziesiąt sześć creepów w dwudziestej szóstej minucie, nie jest to wynik idealny, na pewno lepiej jakby miał tutaj chociaż z dwieście, biorąc pod uwagę to, ile się dzieje.
So, so my Yeah, so uh, it's not like you it's like
No ale tutaj najważniejszą rzeczą jest to, że on dużo umiera. No jak dużo umierasz, to dużo czasu spędzasz martwy.
they're gonna go for Kassadin.
W tej grze no to jest na pewno no, ponad parę minut, a przez te parę minut mógłbyś na spokojnie sobie pofarmić.
Nice.
You guys can actually bait something here if they push in. Yo, yo, Shaco, focus him.
Tutaj ma idealną pozycję, więc raczej powinien być bezpieczny.
Mark is the real.
No ale musi odflashować, bo ten Shaco jednak jest trochę denerwujący.
Uh,
No i zaczyna się powolne strzelanie.
hit him, hit him, smack him up.
No i ten Jhin, czujesz, że on nie ma movement speedu, on wali tego autosa i zamiast biec jak Formuła jeden, tak jak teraz do przodu tutaj i na luzaku dobiec, to jednak jest takim klocem.
Time to buy. W, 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 Okay, that works. Works, works. Don't be afraid, don't be afraid, don't be afraid.
Zobaczcie też, jak on biegnie w prostej linii, jak taki totalny kasztan.
Nice.
Tak jakbyś trochę wziął swojego kuzyna, który pierwszy raz gra w LoLa i też on tak biegnie do przodu, tak po prostu biegnąc do przodu, a nie klikając cały czas przed siebie i gdzieś tam cały czas spamując kliki, no bo to jest też to, co oczywiście każdy zawodnik wyższego poziomu ci powie i zobaczysz w jego gameplayu, że no mimo wszystko cały czas klikasz.
thirty, but get ready for W. Nice. W, W, W. W, W.
On klika bardzo wolno.
Help her, help her, help her. You win, you win, you win. Auto.
I teraz na przykład tutaj nie ruszył się pomiędzy autoatakami i mimo, że powie ci PogChamp i zrobi super reakcję, to jest to dosyć dziwne.
It's uh only actually.
No ale kupił teraz Sunder Sky'a, no i teraz mówi, że to jest crazy, mocny, bardzo wielki power spike.
Oh, I do, bro. Uh, I I build like I uh, I got the game.
No zobaczymy. Zobaczymy, czy będziemy w stanie to poczuć. I na ostatni item zaznaczył on, że chce kupić tego Overlord, coś tam Blood Moila, czy jak tam item się nazywa, ten taki nowy, co zamienia ci trochę H P na A D właśnie. Szczerze nie widziałem, żeby ktokolwiek go kupił na czymkolwiek, ewentualnie może czasem Sett kupi ten item, tak mi się kojarzy, ale tak to no niezbyt.
Alright, let's go just go mid. Uh, yeah. Also, I'm gonna the cast now look at top.
No i tu bardzo dziwne jest, że on tak głęboko wychodzi na tego mida.
Maybe like top.
Wow, jak puszuje z tą tytaniczną hydrą.
Uh, the wall too much in the dark because like yeah, Kassadin.
All in Kassadin here.
No i bije sporo.
W though?
Ale czy to przez to, że ma Sundered Sky tytaniczną hydrę?
Kassadin work.
Nie. Jest to stricte przez fakt, że on ma szesnasty level, bo zbiera sobie jakieś wave'y, jak człowiek, a Kassadin jest jakąś małpą i nie wiadomo czemu ma czternasty level w trzydziestej minucie, gdy Annie ma level siedemnasty.
Fuck. Alt down, down, towards the What the fuck? W?
No i ta gra jest chyba najdziwniejszym, co widziałem.
You guys are scammer, honestly.
Yeah, I think so too.
Najdziwniejszym performancem jakiegokolwiek zawodnika, jakiego tu braliśmy na kanale, który nie jest oczywiście takim
And no, how balls in that game.
Oh god.
stricte nobem, czyli na przykład jakimś takim mamonem.
Bro, what are you doing? Just all in.
No i zobaczcie, teraz on tu powie PogChamp, bo przeżył tankując trzy tower shoty, czy tam nie wiadomo ile, jeszcze się wyleczył i all-in Kassadina przeżył.
Go, bro. Hit the waves.
No brawo, brawo, przeżyłeś to, ale gdybyś miał normalne itemy, to nawet byś tutaj nie musiał stać. No to jest właśnie to, że ważniejsza jest pozycja.
Be smart about it. Okay, go top, go top. You
No i mimo iż prawdopodobnie mogliby tutaj skończyć, gdyby on nie trollował i nie wszedł pod ten tower, no to teraz będą musieli podejść jeszcze raz i na spokojnie pewnie to zrobią.
get the tower and watch.
Ale zobaczymy, może jeszcze poczujemy siłę tego Kassadina, znaczy siłę tego Jhina pod właśnie pseudotanka.
Uh, I don't think it matters. Cause like towers respawn now. I'm surprised you weren't taking overgrowth before.
No i to jest problem taki, że ja też nie do końca czaję, jaki jest zamysł tego buildu, no bo wydaje mi się, że mogłoby im brakować damage'a, bo on nie bije dużo.
R R R R R. No, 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 no.
A no A D carry to jest raczej champion, który potrzebuje bić obrażenia. No i zobaczcie, że on to jest trzy razy powinien już tego Jhina zabić, znaczy tego Mastera zabić, mając taką pozycję i taką mogą móc, no, tak, kurde, nie umiem mówić po polsku, z możliwością takiego strzelania w niego, z taką pozycją, no ale mimo wszystko zajęło mu to trochę dłużej, a nikt nawet niego nie wszedł, żeby mógł wykorzystać tą tankowność, więc nie przekonasz mnie, Dantes, że twoje tank buildy mają jakikolwiek sens.
Put a bullet in the waves. Go. Now you guys
Jeżeli grasz Vayne i kupisz po dwóch on-hit itemach item pod tanka, rozumiem, ale na Jhinie nie ma to żadnego sensu. Mimo to tą grę wygrał, zobaczymy, jak dalej jego climb, ale dzięki za ten odcinek i do zobaczenia w następnym. Cześć!